Dzień dobry. Pan się zapytał, jak dostać dodatkowych aniołów stróżów. Można. Matka Boża, najpiękniejsze, najcudowniejsze stworzenie Boga, została mianowaną królową nieba i ziemi, królową wszystkich aniołów. Matka Boża jest królową wszystkich aniołów. I Matka Boża w jednym z objawień, nie pamiętam których, powiedziała, że jeśli człowiek odmówi trzy zdrowaś Mario, prosząc ją o dodatkowych aniołów stróżów, otrzyma. No więc ja modlę się codziennie rano o straż aniołów dla mnie, a jako że wiem, że moje dzieciaki mogą niekoniecznie kojarzyć, o co chodzi, mimo że są już dorośli, to ja proszę o straż aniołów dla nich także. Tak, żeby każdy miał trochę kilku aniołów więcej. Ja spotkałem w Casablance kobietę, która miała objawienia i ona miała wielu aniołów. Wielu aniołów. Ja, to dawno, dawno temu było, ja ją zapytałem, tak dla sprawdzenia jej, jaką długość skrzydeł mają aniołowie. Aniołowie mają zawsze, już to wiedziałem z objawień w Polsce, aniołowie zawsze mają tą samą długość skrzydeł i to jest prawie do ziemi. No, za kostki. No, cała długość ciała, taka jest długość skrzydeł aniołów, a jak wiemy, na różnych obrazach są przedstawieni przeróżnie, wielokrotnie z krótkimi skrzydłami. Tak nie jest. Ten ktoś, kto tak namalował, nie widział aniołów. Ja też nie widziałem, ale ja rozmawiałem z kilkoma osobami, które widziały aniołów i aniołowie zawsze mają tą samą długość skrzydeł. Prawie do ziemi. Także zachęcam wszystkich do prośby o dodatkowych aniołów stróżów, bo to nam upraszcza życie. Ci aniołowie nie są tylko po to, żeby chodzić dookoła nas, tylko oni nam pomagają. <laughs> Może dlatego ja tak szczęśliwie żyję. Nie jestem pewien. Ale podejrzewam, że to jest taki konglomerat. Ja staram się przyjąć odpust zupełny codziennie. No i bez wątpienia w ten sposób szatan w stosunku do mnie ma tylko króciutkie widły. Nie może mi krzywdy dużej robić. Tam coś tam kuje mnie, ale prawie niezauważalnie. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Boże, dziękuję. Dziękuję Tobie. Dziękuję wszystkim aniołom świętym. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, Królową wszystkich aniołów, Królową nieba i ziemi. Wspaniałe. Pewnie jeszcze tak wiele innych tytułów Matka Boża ma, o których ja jeszcze nie wiem. Ale niedługo się dowiem. Miłego dnia.